Mój salon fryzjerski jest to takim małym, przyjaznym miejscem, gdzie spotykają się klienci. E, Oferujemy e, wszelakie rodzaje zabiegów od regeneracyjnych po strzyżenie, po farbowanie i mm, usługi e, męskie, damskie. Ale rzeczywiście salon fryzjerski czy kosmetyczny jest to najlepszy moment, gdzie kobieta ma całkowity relaks, coś, co tylko dotyczy jej, a gdzie czuje się spełniona e, i może oderwać się od całej rzeczywistości.
W naszym salonie kosmetycznym oferowane są usługi podstawowe od manicure hybrydowego, przedłużania paznokci żelowym, zwykłej farbki na brwi i rzęsy, po zabiegi bardziej profesjonalne, inwazyjne, między innymi makijaż permanentny, zabiegi na twarz, y, laminacja rzęs, y, laminacja brwi, henna pudrowa i również rzęsy, przedłużanie różnymi metodami jeden do jeden, dwa trzy D, cztery pięć i mega volume.
Salon fryzjerski, ulica Krasińskiego czterdzieści sześć, e, kojarzony jest nie tylko z usług fryzjerskich, ale też z różnych organizowanych akcji, więc znacie to miejsce bardzo dobrze, znacie też mnie, więc jeszcze raz serdecznie zapraszam.